Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w sześćdziesiątym dziewiątym odcinku z G N S-u sezonu trzeciego na moim kanale. Moi drodzy, wiele się wydarzyło od ostatniego odcinka, ponieważ straciłem swoją premkę i jestem teraz na koncie e, wcale nie Miczys. E, oczywiście zmieniłem sobie nazwę konta X Michaello. X podłoga e, Michaello. E, zmieniłem nazwę na wcale nie Miczys. O właśnie. I tak sobie tutaj grałem i niestety przez to, że zmieniłem nazwę konta, wszystkie statystyki mi się zresetowały i od tych pięciu tygodni przeżyłem cztery dni na tym świecie. Straciłem dużo, kurna, ile tu się działo? Ja pierdzielę. Straciłem cały ekwipunek, to jest zapasowy ekwipunek, straciłem dwa razy kilof z Silk Touchem, mój ten główny, ten kilof do kamienia. Zmieniłem nazwę, w sensie zrobiłem nowy i nazwałem go drugi kilof do kamienia, a to jest już trzeci kilof, bo jeszcze raz go straciłem, bo kopałem obsydian, więc dużo się wydarzyło. Z tego, co tutaj widzicie, lagi, na dwunastu czankach będę musiał być, e, to sobie wyłączymy, zrobiłem taki mechanizm, w którym będę odpalał każde T N T, bo z tego, co tutaj widzicie, zrobiłem taką kratkę z obsydianu, gdzie są wszędzie mnóstwo dispenserów. E, w każdym jest po stack T N T mniej więcej. No tam na brzegach, e, powinno być chyba po sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwie sztuki, ponieważ raz sobie odpaliłem, żeby sprawdzić, kiedy najpierw było na samym obrzeżu. Nie udało mi się niestety zro-, e, do mm, pełnej wersji jeden dwadzieścia kropka pięć. E, a, spadłem. O. Chciałem do pełnego release'u, tak żeby poczekać na Optifine'a albo chociażby e, Replay Moda, ale na Replay Moda się czeka naprawdę długo. E, pewnie się zastanawiacie, czemu mam taką fajną ilość. Pokopałem sobie, a tak naprawdę to znalazłem sposób na duplikowanie itemów w Minecrafcie. E, oczywiście ba-, e, butelka z Bedomenem, wszystkie tutaj, e, ikony schowałem, to jest obsydian pozostały, tutaj reszta T N T. To T N T jeszcze zostało normalnie skraftowane, nie zostało kopiowane, ale z tego, co widzieliście, e, teraz wyświetli się wam screen, e, ponieważ jest tam jedna suspicious rzecz właśnie w tym shulker boxie. Nie wiem, e, tutaj templetki mamy, soul sand, e, diaksy, dwanaście koksów, no możliwe, że z-, e, zdobyłem sniffer egg, mamy też stack bloków netherite'u, mogłem nakopać, albo mogłem, e, oczywiście zduplikować, co właśnie zrobiłem, i mamy dwa dragon eggi, więc tak, zduplikowałem <laughs> sobie Dragon Egg. E, później wam pokażę, jak to zduplikować, w sensie mogę wam teraz nawet, e, wytłumaczyć, jak to działa, ale nie będę tego robił, bo nie potrzebuję zduplikować. E, potrzebujemy do tego skrzynki, którą zniszczyłem sobie, w której duplikowałem. No to mamy skrzynkę taką pojedynczą. Powiedzmy, że to będzie nasza skrzynka, to nie jest skrzynka, ale skrzynka. Po prostu najlepiej, e, zrobić tak, żeby Minecraft nam zlagował, czyli odpalamy na maksymalnych ustawieniach Biome Blend, e, na maksa, Render Distance na maksa, Simulation Distance na maksa, włączamy nawet, e, wszystkie particlesy, Entity Shadows na on, e, d-, Entity Distance na maksa, włączamy nawet sobie w tle jakiś film na YouTubie, na komputerze, po prostu tak, żeby komputer, e, za-, e, Tak żeby było czuć, że Minecraft laguje do dwudziestu do trzydziestu F P S-ach. Otwieramy skrzynkę, wkładamy item, który chcemy zduplikować, klikamy na, na klawiaturze Control, Shift oraz Escape, przez co się włącza menedżer zadań. I tam w menedżerze zadań nacisnąć na Minecrafta, w sensie na, nie na launcher, tylko na Minecrafta i zakończ zadanie. Oczywiście cały czas trzeba być w otwartej tej skrzynce z tym itemem. Zamykamy Minecrafta, Minecraft się zamyka. Odpa- wtedy w launcherze się pojawia, że tam kod błędu jeden, że gra uległa awarii. Odpalamy na nowo Minecrafta. Warto oczywiście zrobić wcześniej kopię save'a, żeby nie było, że stracimy świat albo coś. Odpalamy Minecrafta, wchodzimy w świat i wtedy dzieje się taki błąd, że mamy i w ekwipunku e, ten item, który chcieliśmy zduplikować, i mamy też tutaj w skrzynce. Oczywiście można też shulkerboxy duplikować całe, więc ja tak zrobiłem między innymi z tym redstone'em. E, raz e, tak z, e, pomyliłem, że były w skrzynce najpierw te itemy, jak wszedłem na świat, były w skrzynce te itemy, które chciałem zduplikować. Włożyłem je do ekwipunku, zamknąłem skrzynkę, otworzyłem skrzynkę, żeby włożyć te itemy i te itemy straciłem, bo na odwrót zrobiłem niż powinienem, więc tak jakby dostałem za swoje też, za duplikowanie, ale to jest takie fajne, bo to nie jest używane, używanie czegoś e, dodatkowego, jakichś dodatkowych cheatów czy czegoś w tym stylu. Po prostu potrzebowałem redstone. T N T akurat e, zdobyłem. E, na spawnie oczywiście bardzo laguje. E, nie udało mi się jeszcze pokazać wam jednego screena. Nie pokazywałem wam jeszcze jednej rzeczy, którą no tutaj po części widać, tylko coś, coś tam jakoś woda się zepsuła i cień jakiś tam mam, nie wiem, może jakiś błąd albo coś, albo coś po prostu jak włączę e, większy F O V to widać już to coś. Zobaczę, bo chyba woda jak mi spływała z góry, jak tutaj sobie budowałem, no to spłynęła na, na kelpy, więc ta woda się, że tak powiem, rozmnożyła. Jest git. Moi drodzy, tutaj mamy ogromną budowlę, którą budowałem przez chyba dwa dni tylko. Mamy tu villagera i z tego, co już niektórzy może się zastanawiają, może wiedzą, co to jest. Jest to farma totemów. Zrobiłem sobie nową, nie robię automatyczną, po prostu zrobiłem taką, jaką miałem na G N S jeden i na G N S dwa. Możliwe, nie mam copy save'a na G N S dwa, więc... No i to jest takie proste, po prostu chciałem mieć blisko spawna, mam blisko spawna i po prostu biorę butelkę z efektem Bad Omen. Dobrze, że takie coś zrobili, bo można sobie to stakować. Lecę sobie po prostu tym portalem, bo ten portal prowadzi nad Nether. Do drugiego portalu mogę sobie przelecieć, tylko bym musiał zapamiętać, w którą to stronę było. Plus, plus, muszę zwiększyć obydwa kordy, to w tamtą stronę to będzie. Tak, i mamy tutaj drugi portal. I ten portal prowadzi do pewnej kolejnej farmy, którą zrobiłem przez e, jeden dzień, jeden wieczór, w sumie nie, nie jeden wieczór, bo musiałem pozbierać. Farma efektu Bad Omen. E, łatwa farma, wystarczyło trochę... Co tu robisz?
A, i sobie e, zmieniłem trochę enchanty na tym mieczu niż na tym, co miałem pierwotnie. Dodałem sobie Fire Aspect i Sweeping Edge. Nie wiem, czy miałem Sweeping Edge. Tutaj jeszcze mi brakuje soul speedów, ale to później się zobaczę, czy e, będę mógł dodać, czy będzie za drogi level, tak jak kiedyś to było. Będę musiał jeszcze oczywiście tak wyrównać ten teren, bo z tego co widzicie, tamci villagerzy e, nie widzą golemów, którzy są tam. E, niektórzy też wpadają do magmy. Czasem go bije, czasem nie, o, zginął. I na przykład tam mamy jednego z banerem, który nie widzi, więc no jednego straciłem. Czy mamy już jakiegoś? Mamy jakiegoś, dobra. Po prostu ten teren bardziej wyrównam. O, mamy nawet dwóch. Dobra. I mamy butelkę z efektem. O! Na piątym poziomie, nice. Mamy na trzecim poziomie. Najwięcej na trzecim poziomie zawsze e, przychodzi. Robiłem to jakoś parę dni temu, więc mogę wam pokazać nawet statystyki, jeśli chodzi o moby. Pillager, pillager, pillager. siedemset sześć pillagerów zabiłem. Jakoś działa. Wracamy sobie do portalu. Jeszcze mam taki jeden problem, ponieważ portale nie chcą mi się dobrze połączyć. Zaraz wam to zademonstruję. Tylko sprawdzę, gdzie jest zero, zero. Jak się coś tu przeteleportował? Eee, tamtą i w prawo, tam. Portale nie chcą mi się połączyć, ponieważ ten portal z Overworlda do Netheru to działa mi tylko do farmy totemów, na farmie totemów, a z Netheru do Overworlda przenosi mnie na spawna dokładnie. Więc ja sobie ten portal po prostu przenoszę, przeniosę gdzieś raczej na tamtą wyspę, ale jeszcze się zobaczę, żeby był trochę dalej od e, właśnie farmy totemów. Pokopiowałem sobie też trochę kluczy. Mi się wydaje, że trochę za dużo tego mam i trochę zapasowych itemów, ale myślę, że po prostu tego się pozbędę, bo było po prostu zrobione e, dla beki. E, mi się wydaje, że raczej pousuwam te przedmioty, żebym nie miał aż tak dobrze. No ale jednak tych kluczy sobie trochę zostawię, e, żebym mógł zdobyć buzdygan, czy jak tam się nazywa ten młot. Ja to będę raczej chyba nazywał młot. E, sporo czasu też spędziłem na spawnie awcząc, e, głównie na farmie gunpowderu, żeby przerobić na T N T. A i właśnie, który dzień? trzy tysiące dziewięćdziesiąty dziewiąty, już ponad trzy tysiące dni tutaj mamy. Więc jest to najdłużej legalnie e, przeżyty świat w Minecrafcie. Bo G N S jeden trochę sobie tam dopisywałem dni, ale tutaj nic dni sobie nie dopisywałem, więc to możecie mi zaufać. I tutaj dotąd już żelaza pozbierałem, więc naprawdę sporo. Dodałem sobie do tekstur packa e, ciemny motyw, w sensie nie dodałem, mam to e, w taki sposób. E, Fullbright w ogóle mi nie działa, Defog też nie działa. Mogę wam pokazać, patrzcie. O, i teraz zaraz powinno pokazać się, jak to działa. O kuźwa, zadziałało.
Wiecie, co jest najdziwniejsze? Że wcześniej jak to próbowałem włączyć to albo to, to po prostu wywalało mi wszystkie teksturpaki i takie teksturpaki nie mogą się zreloadować. Nie wiem, może to był błąd i naprawili to w tym snapshocie, nie wiem. A, i w końcu po naprawdę dużo, nie wiem jak dużo dni minęło, ale w końcu e, przestało działać ten efekt, że jeden za jeden było. Ci, co pamiętają, chyba w siedemsetnym dniu ich tak zrobiłem, więc po tysiącu trzystu dniach zadziałało. E, farma trzciny działa, więc tam już nie wiem ile, ale zaraz się cały ten magazyn zapełni. O, już trochę czuję, że mam lagi, bo jestem na spawnie, a nagrywam w stu trzydziestu klatkach. Ktoś tu zginął. No i tutaj ładnie się gunpowder uzupełnia. I polecimy teraz na najważniejszą część, czyli na wysadzanie krateru. Więc, moi drodzy, sobie dobiorę najpierw fajerwerki, bo chcę jeszcze jedną rzecz zrobić. Natomiast nagrać, nawet z kamerką może być, e, najwyżej zrobię zooma jakiegoś, to nagrajmy sobie to na większej ilości, połowie większym, to sobie zmniejszymy. Dobra, i reszta to będą przebitki z po prostu z wybuchania T N T, może jakieś efekty Lumetri Coloru dodam. dwanaście chunków i teraz Smooth Lighting na off. Potrzebuję jak najniższe ustawienie ustawić. Czy to będzie ładnie wyglądało, czy będę musiał zmienić jakoś ustawienie? Chyba jest git. Puszczamy pierwszą partię. Coś nie zadziałało. Czy nie uzupełniłem tego T N T? W sensie tak. Nie połączyłem tego jeszcze. Poza tym tutaj powinien być w razie czego repeater, bo nie wiem, czy ten tak zadziała. Uwaga! Poszło! Yo! Ale lagi. O kuźwa! Ojoj, zaczęło spamować. Zrobił się zegarek. Już nie, już nie laguje aż tak, ale ładnie to zrobiło, ładnie to zrobiło. Yo, no sporo tego wywaliło, więc ja chyba pójdę sobie na kopię świata. Zobaczymy tym razem, czy to zadziała. Włączamy. Ładnie, ładnie się puszcza. O! Okej, trochę zlagowało. Bo nagle kilkaset T N T pewnie wystrzeliło.
Powinno teraz wystrzelić znowu. O, widzicie, że jest lag jakiś i T N T się puszcza. Powinno teraz zadziałać bez żadnych kontrowersji. Dobra, środkowy pasek poleciał pierwszy. O, chyba nie poleciało pozostałe, ponieważ za krótki sygnał chyba poszedł. Ja nie jestem pewien. Sprawdźmy teraz. T N T poszło. I w następnych też idzie. Dobra, to się nie zatnie. Działa. Powinno działać. I przez następne półtorej godziny niszczyłem, suszyłem, wysadzałem T N T. Zajęło to naprawdę ogrom czasu. Moi drodzy, pięćdziesiąt godzin, nawet więcej, co ja gadam, około sto godzin zajęło mi przyszykowanie bazy, nasz, e, przyszykowanie T N T, naszykowanie się mentalnie w ogóle do nagrania tego odcinka. Moi drodzy, miło by, by, by mi było, gdybyście zostawili tą łapeczkę w górę, suba na kanale, ponieważ lecimy po tysiąc. Użyłem z dziesięć tysięcy staków T N T, obsydianu, pięćdziesiąt tysięcy może, nie wiem. To są prawdziwe statystyki. Naprawdę szok. Trzymajcie jeszcze jedną taką scenkę po, taką dodatkową. Dzięki za oglądanie. Elo. Skrzyneczkę. Weźmiemy sobie na maksymalną ilość chunków. Plus jeszcze mam nagrywanie odpalone, więc to będą takie lagi zaraz. Wbijamy. Wrzucamy. Ja klikam na klawiaturze Ctrl Shift Escape. Nie mam przechwytywania ekranu. Eee, Minecrafta sobie wyłączymy. O, widzicie teraz, jak to działa. Mamy Minecrafta. Mamy tutaj e, menedżer zadań. Zakończymy zadanie Minecrafta. To jest OpenJDK, tamto. Odpala mi się Minecraft Launcher. I gra uległa awarii, wystąpił nieoczekiwany problem i gra uległa awarii. Przepraszamy za niedogodności, koniec zak-, kod zakończenia jeden. Tutaj sobie odpalamy, od razu sprawdzę, czy jest nowy snapshot. Jeszcze nie ma, jeden dwadzieścia i pół, jak to nazywam. jeden dwadzieścia kropka pięć. Już z tego co widać, Minecraft się odpala. Trochę mi się przesuwa przez te błędy. Zmienimy go sobie na środek. Nie będę na razie odpalał na full screena, ponieważ nie chcę, żeby mi się zlagowało coś. Moment, zatrzymajmy Minecrafta. I voilà! Są normalne itemy. Mam teraz znowu tą początkową ilość. Wychodzę sobie w razie czego, jakby to się zapisało. Bo raz mi to tak cofnęło, że nie wyszedłem, tylko znowu zacząłem kopiować i po prostu straciłem też te itemy. No i jak widzicie, te itemy tutaj zostały, więc ja sobie tylko... Dobra, przy okazji chciałem sobie nagrać, czy jakieś T N T nie wpadło do portalu. Teraz to tam sobie wezmę w razie czego jeszcze. E, odpalę sobie przy okazji też portal, bo zgasił się. Szansa na to, że T N T wpadło do e, end portalu jest e, prawdopodobna. E, jeszcze tylko sobie tutaj zerkniemy. Raczej przez to nic nie powinno przejść, więc nie ma nic. Dobra, wbijamy. Nie ma chyba nic. Dobra, nie wpadło na szczęście nic.